Co sądzicie o tej walce, a w szczególności o dyspozycji King Konga? A to jest opowieść o tym, jak pięć dni można zmienić wszystko. Oskar Pam Pam Wierzejewski, który miał zaledwie kilka dni na przygotowanie się do swojego debiutu w Fame, wszedł do klatki naprzeciw Przemysława Sequento Skulskiego. Wszyscy myśleli, że to będzie szybka egzekucja na nowicjuszu, ale Wierzejewski miał inny plan. Pam Pam wszedł do walki, w mgnieniu oka dosłownie zmiótł Sequento. Szybkość, agresja, siła. Wszystko, czego można oczekiwać od zawodnika, który walczy o swoje miejsce. Zakończył walkę w pierwszej rundzie przez T K O, ale pamiętajmy, Sequento miał tylko kilka dni na przygotowania. Ale prawdziwy show zaczął się po walce. Zamiast celebrować zwycięstwo, Oskar rzucił swoją szczęką w stronę trybun, gdzie siedział inny zawodnik, z którym tak naprawdę miał pierwotnie walczyć, Filip Bątkowski. To była bezpośrednia prowokacja, rzucenie rękawicy w najczystszej formie. To jest właśnie esencja freak fightu. Walka kończy się błyskawicznie, a story time toczy się dalej. Poza klatką fani od razu zaczęli spekulować o kolejnym pojedynku. Sequento pokazał, że nawet w pięć dni można zbudować swoją markę i rozpocząć nową medialną wojnę.